Witam Was wszystkich ponownie. Pierwszy meczek niestety przegrany, no to lecimy z drugim naszym Dragon Priestem. Pierwszy mecz niestety przegrałem na Patrona. No, wkurza mnie ten deck niezmiernie. Aczkolwiek też się pewnie pojawi w jakiejś serii, pewnie będą takie dwie serie, jeśli chodzi o rankedy, będzie POTESTUJMY, no i druga seria to będzie pewne deki.
What?
Jeśli Wam się nie podobają nazwy, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. No i lecimy. No, niestety Rogue też, też mnie nie cieszy, bo to też nie jest dobry matchup na Priesta. Niestety. Zatrzymał dwie karty. Co to może oznaczać, to nie wiem za bardzo. Może zatrzymał S I siedem albo Violet Teacher, albo... Ciężko stwierdzić, co on tam zatrzymał. Drake'a raczej nie chce na start, no to jest na piątą turę. Valiant Chosen może na Whelpa się jakoś uda, ale też, też raczej wątpię, żeby to się udało. Tylko Whelpa zostawię jako opcję jakąś na pierwszą turę. Też, też nie jest to nic ciekawego. Jeśli jeszcze nie dostanę smoka na rękę, to już w ogóle będzie słabo. Ale jest smok na szczęście, więc jestem jako tako uratowany. Jeszcze fajnie by było, jakby to był jakiś dragon. <laughs> Nie dragon, tylko agro, jakiś e, water. Prawdopodobnie tak nie jest. Pytanie, czy zagrać tą Northshire, raczej nie teraz. Tylko, hmm, tylko Whelp. No i co tam jest? Co tam ma? Nic nie ma jak na razie, więc no to zagram Dark Cultystę po prostu. Hmm. Jak na razie spokojnie. Przeciwnik nie gra zbyt wiele. Poison. No i zabija mojego Whelpa. Prawdopodobnie jeszcze dogra Eviscerate'a. Tak też jest. <laughs> Co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Naprawdę nie cierpię grać na, na Oil Rogue'a. O ile lubię grać Oil Rogue'iem na Priesta, tak, że, ale jest też odwrotność, że nie lubię grać
Is someone injured?
Priestem na Rogue'a. No, kto lubi? To jest naprawdę ciężki mecz, ale ze względu na to, że Rogue ma bardzo dobre kombinacyjne karty, a Priest przeważnie gra tylko miniony. Jeśli zagra dużego miniona, to Rogue może go sapować bez problemu. O, to jest, to jest e, ciekawa sytuacja, bo mogę zagrać Valiant Chosen, stradować się tutaj praktycznie za darmo. Dostał Mana Addict, czyli jedną z lepszych kart e, jak na razie. Dla, dla Oil Rogue'a oczywiście. Mógł dostać oczywiście jeszcze małe pogromilło, ale Mana Addict może mu rosnąć do ciekawych rozmiarów. To się chyba teraz dzieje. No nie, tylko trzy damage. No dobrze. To mogę zagrać Twilight Whelpa. Powiedzmy, że mogę. Mm, no mogę zagrać. Mogę też zagrać Northshire, Northshire Cleric, no i Hero Power. Ależ ciekawa tura, co? No świetnie. Następna tura to prawdopodobnie będzie Chillmaw bez agonii.
Taki biedny Chinmałek. <clears throat> Tutaj będzie oczywiście wymiana bronią. Wow, to, to jest dziwna decyzja, ale niech mu będzie. Mana Addict nie będzie wkurzać chyba do końca gry, bo no ciągle będzie rosnąć i rosnąć. No nie, nie, nie jest to dobry matchup. Oczywiście pewnie wszystkie gry przegram w tym, w tym Dragon Priestem, to, bo trafiam na, naj, na najgorsze matchupy. Patron to też słaby matchup. Oczywiście, no i teraz Rogue. Świetnie. Po prostu świetnie. Mm-hmm. Co ja tutaj mam zrobić? No zagram Chinmała i on mi go zabije bez problemów. Mm-hmm. Poza tym nie mam jeszcze smoka na ręce, więc to, to będzie taki jakby... No to już jest desperacja moja. Nie mam tutaj za, za dużo do roboty po tym meczu. Mógłbym się równie dobrze poddać, bo jestem naprawdę do tyłu. No i ten mecz będzie trwał na pewno krótko. pięć minutek może. sześć, pięć. Coś w tym stylu będzie trwało. No jest i Sapik. Kto by się spodziewał. Oczywiście to jeszcze nie jest porażka, ale prawie, że, że jest już porażka. No, no, to nie jest dobry mecz. Już mówię to po raz setny. Dobra, zagram jakieś, powiedzmy, niezłe miniony, jak na ten stół. I graj sobie, przeciwniku. Uuu, Berbu gra, to ciekawe. No i widzicie, Mana Addict teraz urosła do siedem trzy. To jest jakieś no, aż dziwne. Divine Spirit? What the fuck? Co? Co on zrobił? Co on zrobił z tą Mana Addict? To, to on ma lethal w ogóle? What the fuck? No nie wierzę w to. Jesus Christ. Bladeful jeszcze.
No, powiem wam, no spodziewałem się, że on zrobi coś takiego z tą Mana Addict, ale aż tak szybko to nie. <laughs> Miał same spele na ręce, jeszcze ten, ten Bergul. What the... No dobrze, no to w takim razie w jednym odcinku zagram
Sorry about
jeszcze raz. No i spadłem oczywiście do piątej rangi. Why not? Hmm. Aż mi się nie chce grać tym takiego. Dobrze, ostatni pojedynek tą talią, bo no będą, mówiłem, że będą trzy pojedynki, także będą raczej. No i teraz się skupię, może wygram choć raz. Bo nie wychodzi mi tą talią niestety gra. Czyżby Handlock? Czyli trzy najgorsze matchupy. Oil Rogue, Patron i Handlock.
The light shall bring.
No może będzie właśnie, właśnie Handlock do kolekcji. Why not? Why not? No, bądź Handlockiem, przegram wszystko. No, już się zapowiada ciekawy, ciekawy mecz.
Someone injured?
Muszę przyznać. Chyba że to jest Zoo jakimś cudem. No, no nie jest to Zoo.
Right away.
<laughs> Mortal Coil. Ajajaj.
Right away. Right away.
No dobrze, dobiorę kartę, chociaż jedną. Dzięki tej kapłance. I tyle. Nie mam smoka na ręce niestety. Może to, może to był błąd, że tego Whelpa tak wystawiłem. Może trzeba było go zatrzymać. Who knows? Za czwóreczkę. Oczywiście. Mm, nie, nie. Czy to jest Dragon Warlock? W takim razie z tym Imp Gang Bossem. Albo jakiś Demon. Kto wie. To jest Giant? Nie. Kolejny Imp Gang Boss. Okej. Także to jest Dim, e, nie Demon, tylko Dragon Lock, tak jak powiedziałem. Mm. No dobra, niech będzie Azure Drake, szukanie jakichś opcji ciekawszych. Nie jest to ciekawsza opcja. O, jak miło. Jeszcze Emperor w szóstej turze, tak. Tak się bawimy.
Nie, tego nie komentuję. No dobrze, sytuacja jest bardzo zła. Tyle mogę powiedzieć. Ma osiem kart tańszych o jeden. Także jest świetnie. No dobra, Mass Dispel Value jako taki. Dam życie. Może to zabiję z Holy Smite'a nawet. No, nawet to zabiję z Holy Smite'a. I tu się straduję, żeby mieć jaką, jakąkolwiek kontrolę na stole. No dobra. E, także po fatalnym rozdaniu może jakoś wrócę na stół, chociaż i tak w to wątpię. On ma, ma bardzo dobre smoki na pewno na ręce. Przydałby się jakiś Chromagus czy Jaseira teraz z top decku. Byłoby miło. Mhm. Uuu, on też gra Chillmoa. A to ci dopiero. <laughs> Chillmo versus Chillmo. Hmm, ciekawa. Ciekawa gra się nam zrobiła. No dobrze. Zabiję to z Shadow of Death. Agonia się odpaliła. To wyleczę, żeby nie miał value z Mortal Coila. No i graj. Oczywiście, jeśli ma teraz Malegosa, Dark Bombę, e, Soulfire, Soulfire, to ma jakieś szanse mnie zabić. Czy właśnie wykrakałem? Dark Bomb, Soulfire, Soulfire. Serio? No, Dark Bomb, Soulfire. Aha, okej, Dark Bomb, Dark Bomb, Soulfire też to działa. I graj z takim deckiem. Ajajaj, no to zostaliśmy rozwaleni przez, jak, przez Mana Addict i, i Malegosa. Ciekawy odcinek, mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak się podobało, to skomentujcie. E, napiszcie, czy Wam się podobają takie serie. Niestety przegrałem trzy razy tym, tą talią. No, obiecuję, że w następnych odcinkach się postaram bardziej i będę grać lepszymi dekami na pewno niż ten Dragon Priest. Hmm. Co tu dużo powiedzieć? No, nie jest to na pewno dobry deck na, <laughs> na tego typu talię, czyli na Demon, na Dragon Locka, na Handlocka i tak dalej, i tak dalej. No i Rogue'a też to nie jest dobra talia. No ogólnie nie polecam tym grać. Może jakoś zmienić koncept decku, zmienić jakieś karty. Na pewno Mass Dispel się nie sprawdził. Dobra, nie będę tego już zmieniał. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.